Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. Zanim zaczniemy, dwie krótkie informacje. Jeśli potrzebujesz strony internetowej, sklepu online lub masz już stronę, ale chciałbyś ją odświeżyć, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty. Znajdziesz ją na w w w kropka strony kropka biz. Druga informacja, jeśli posiadasz stronę na WordPressie i potrzebujesz jakiejś pomocy w tym zakresie, na przykład dodanie jakiejś funkcjonalności, naprawienie błędów i tym podobne, to zapraszam Cię na moją drugą stronę w p myślnik pomoc kropka e u. Linki do tych dwóch stron znajdziesz w opisie. Ok, zaczynajmy. W tym wideo pokażę Tobie, jak monitorować dostępność swojej strony. Zrobimy to za pomocą darmowego narzędzia UptimeRobot. Znajdziesz je pod adresem uptime robot kropka com. Link do tej strony znajdziesz również w opisie tego wideo. A więc jesteśmy sobie na tej stronie. No i należy się na początek zarejestrować. Klikamy tutaj Register for free. Należy podać swoje dane, imię, adres e-mail, hasło i klikamy Register Now. Po kliknięciu zarejestruj dostajemy informację, że musimy jeszcze potwierdzić swój adres e-mail, czyli ten e-mail, który podaliśmy przy rejestracji, należy się na niego zalogować i tam w mailu, który otrzymaliśmy od UptimeRobot, kliknąć w link potwierdzający. Po kliknięciu w ten link od razu przenosi nas do panelu właśnie tego narzędzia. Od razu powinniśmy być zalogowani. Jeśli nie, to należy się zalogować, podając swój adres e-mail oraz to hasło, które tam wcześniej sobie ustawiliśmy. I teraz pokażę Ci, jak dodać swoją stronę w tym narzędziu, aby monitorować właśnie jej dostępność. Klikamy sobie tutaj ten zielony przycisk Add New Monitor. Wybieramy typ, czyli H T T P. Chodzi nam o stronę. Wpisujemy sobie tutaj jakąś nazwę tej strony. To jest tylko do naszych celów, żebyśmy potem, jeśli będziemy mieli tych stron więcej na liście, mogli łatwo znaleźć tą stronę. I tutaj wklejamy adres U R L tej naszej strony. Wklej. Ok, mamy dodany adres i tu z prawej strony jeszcze możemy sobie zaznaczyć, żeby być poinformowanym w razie, kiedy nasza strona przestanie działać. Oczywiście zaznaczamy to i na ten nasz adres e-mail otrzymamy komunikat, że nasza strona przestała działać, gdyby właśnie tak się stało. Klikamy Create Monitor Ok, wszystko przebiegło pomyślnie. Mam tu informację monitor created. Możemy to zamknąć. I w tym momencie mamy już dodaną swoją pierwszą stronę do monitorowania. Możemy tutaj takich stron dodać więcej. No i tak to wygląda. Teraz jeśli nasza strona przestałaby działać, czy to powiedzmy z powodu jakiegoś problemu z serwerem, czy z jakiegoś innego powodu, dostaniemy na maila informację o tym. I to było na tyle w tym wideo. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.